Witam na moim kanale, ja jestem Mistrz Rozruba. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam kilka trików, opowiem Wam o broni i walce piechoty. Na pierwszy strzał idzie wydawanie rozkazów swoim żołnierzom, kiedy oni wybiegają nam z okopu. W takim wypadku opuszczamy literkę K i wydajemy rozkaz każdemu żołnierzowi z osobna. Umieszczamy ich wszystkich w okopie i w tym momencie każdy żołnierz jest na swoim punkcie i jesteśmy pewni, że nie będą z tego okopu wyskakiwać. No chyba, że ktoś tam wrzuci granat. Żołnierz, pod którym jest zielona strzałka, to aktualny żołnierz do otrzymania rozkazu. Klawiszem L sami możemy wybrać, któremu żołnierzowi chcemy wydać rozkaz. Pamiętajcie, aby w ataku zostawiać żołnierzy za sobą, a w obronie zostawiać ich na punkcie, gdy sami idziecie odpierać ataki wroga. Jeżeli jakiś wróg zabije nas z ukrycia, to możemy szybko właśnie zamienić żołnierza, którego mieliśmy z tyłu, i iść dokonać zemsty. Tak samo to ma w przypadku obrony zostawiamy żołnierzy na punkcie, tak, żebyśmy wiedzieli, że wróg atakuje. W przypadku ataku zostawiamy ich za sobą, chyba że zdominowaliśmy punkt, to wciągamy boty na punkt. Przemy do przodu, jeżeli mamy inżyniera, przemy do przodu i staramy się postawić rally pointa już na <clears throat> przodzie natarcia. Na temat samej broni. W grze Enlisted dla piechoty mamy cztery kategorie broni. Są to karabiny, pistolety maszynowe, pistolety i broń ciężka. Pierwsza broń, jaką będziecie mieli kontakt w grze Enlisted, będą to karabiny czterotaktowe. Podstawową bronią dla każdej nacji jest karabin czterotaktowy. Wielu graczy uważa, że jest to najsłabsza broń, najgorsza broń w grze, co jest błędne, ponieważ po wprowadzeniu normalizacji w grze, po wyjściu z zamkniętej bety, obrażenia są ustawione w zależności od klasy broni, a nie od kalibru, tak jak było wcześniej. I podstawowy karabin, jaki macie czterotaktowy, zadaje niezmodyfikowany 20 punktów obrażeń, czyli każdy strzał to jest zabójstwo, <clears throat> ewentualnie ciężkie ranienie. Że dostępnych jest bardzo duża gama karabinów czterotaktowych. Od niemieckich Karów 98, po czeskie wzory 24, mamy francuskie Melnisiery, francuskie Masy, mamy tonę broni, mamy włoskie Kankaro, Beretty. Broni jest po prostu mnóstwo, tak? Kto co lubi. Wiadomo, no, Lee Enfieldy, duża amunicja, lepsza szybkostrzelność. Lee Enfieldy chyba są najlepszymi karabinami czterotaktowymi w grze, według mnie. Po nich są Mosiny, potem Mausery i dopiero Springfieldy, mimo tego, że Springfieldy nie odstają wcale od Mauserów i Mosinów, no to jednak ja preferuję najbardziej właśnie Lee Enfieldy czterotaktów. I tak jak mówię, czterotakty, no czterotakty są czterotaktami, tak? Jak ktoś nie lubi, no to no niestety, no ale mówię, to jest broń o najwyższym współczynniku obrażeń. <clears throat> Wcześniej w grze karabiny maszynowe, czy nawet karabiny jakiekolwiek, które miały tą samą amunicję co karabinowa, zadawały takie same obrażenia, czyli MG34, MG42 zadawały takie same obrażenia właśnie jak Mausery. Walcząc karabinem czterotaktowym staramy się w pierwszej kolejności walczyć na dystansie, ponieważ nasze obrażenia na dystansie 200-300 metrów są w stanie wyeliminować przeciwnika. No w ostateczności walka wręcz, tak? <clears throat> Strzelanie z bliska. Ogólnie jeżeli wyskoczy nas gościu z pistoletem maszynowym i my oddamy do niego strzał pierwszy, jest 99%, że gdy go trafimy, to go wyeliminujemy. Także karabiny czterotaktowe mają przewagę obrażeń nad pistoletami maszynowymi. Zarówno japońskie, włoskie, angielskie, francuskie, wszystkie karabiny mają przewagę nad innymi brońmi. Jeżeli chodzi o w ogóle używanie żołnierzy z karabinami, tak? Na przykład mamy nowy oddział, gdzie mamy tylko jednego specjalistę i zostaje nam ostatni żołnierz. No to nie idziemy tym żołnierzem na śmierć, żadnym takim żołnierzem nie robimy, nie marnujemy punktów, tylko staramy się walczyć tym żołnierzem. Najlepiej jest obchodzić jakoś przeciwnika z karabinem czterotaktowym, wyłapywać ich i eliminować. Znaleźć sobie jakąś wyższą pozycję, najlepiej gdzieś, mówię, 200-300 metrów od przeciwnika i starać się eliminować przeciwnika z dużej odległości. Jeżeli nie mamy możliwości strzelać do przeciwnika z większej odległości, wtedy staramy się znaleźć dogodną, ukrytą pozycję. Nie ma co, nie? Każdy zabity przeciwnik to są punkty dla nas, to są punkty doświadczenia dla drużyny, punkty doświadczenia w kampanii. Także jak widzicie, karabiny czterotaktowe to jest bardzo dobra broń. Jeżeli chodzi o dodatki, no to mamy bagnety oraz granaty nasadowe. W przypadku granatów nasadowych, no to opowiem Wam, bo będę robił film o broni specjalnej piechoty i broniach przeciwpancernych. Taktowych mogą używać takie klasy strzelcy, grenadierzy, inżynierowie, radiooperatorzy, czarodzieje ognia i moździerzyści. Następną bronią, którą się zajmiemy, są pistolety maszynowe. Pistoletami maszynowymi mogą się posługiwać szturmowcy, czołgiści, piloci, medycy. Kiedyś mogli inżynierowie, ale to usunięto. Normalizacja w pistoletach maszynowych wygląda tak, że pistolet maszynowy ma większy magazynek, tym zadaje mniejsze obrażenia w danej kampanii.
Co można zauważyć na przykład na przykładzie Japończyków, którzy mają większe pojemności magazynków niż Amerykanie, a mają nieco niższe obrażenia na broń. Co do medyków, grania medykami, poza tym, że mają broń szturmową i mogą szturmować, mogą rozkładać skrzynki z bandażami, ale najważniejszą rzeczą jest, jaką mogą robić medycy, to jest leczenie sojuszników. Za leczenie sojuszników są naprawdę dobre sumy punktów. Za uleczenie powalonego sojusznika nie z naszej drużyny to jest 130 punktów. Także to nie są małe punkty, warto jest grać medykami na kampaniach, na których są dostępni. Grajcie medykami. W innych klasach oczywiście warto je dawać czołgistom. Czołgistami można robić takie akcje, że jeżeli czołg, na przykład mamy pełen czołg, w którym jest tam 5 żołnierzy załogi, wyładowujemy się tymi załogantami na punkcie. Zajmujemy punkt, siadamy z powrotem do czołgu, albo zostawiamy ich na zewnątrz, tak, boty sobie zajmujemy, wskakujemy do czołgu i bronimy punktu. Nikt nam nie zabrania tego robić. Wcześniej mówiłem, pistolety maszynowe różnią się obrażeniem względem wielkości magazynka. Oczywiście też jest różna szybkostrzelność danych pistoletów maszynowych. Jeżeli celujemy, jeżeli używamy celownika mechanicznego na broni i staniemy żołnierzem przy jakiejś osłonie, naciśniemy prawy guzik myszki, będziemy go trzymać, to żołnierz przyklei się do tej osłony. Jest to bardzo ciekawe, nie trzeba używać AD, QE, żeby się wychylać, można się przykleić do najbliższej osłony. Takie przyklejenie się do osłony działa podobnie jak naciśnięcie literki B, czyli stabilizujemy broń w taki sposób. Pistoletami maszynowymi staramy się jak najbliżej podejść do przeciwnika, ponieważ są to bardzo niecelne bronie i skuteczne są w krótkiej odległości, przez to, że mają przeciętne obrażenia od 6 do 9 punktów, no to trzeba przeciwnika przynajmniej 2-3 pociski włożyć, żeby go wyeliminować. Staramy się podejść jak najbliżej, zajść go od takiej strony, gdzie się nie spodziewa ataku. Gwarantuję Wam, że flankowanie za pomocą pistoletów maszynowych jest bardzo skuteczne. Kiedy dojdzie do walki w budynku, nasz oddział na przykład się trochę skurczy, a nam uda się przeżyć. Dobrze jest wziąć drugi pistolet maszynowy. Najlepiej jeszcze jak ma inny rodzaj amunicji albo inny magazynek. Uzupełniamy go w najbliższej skrzynce z amunicją i staramy się, <clears throat> idąc w takim budynku, trzymać osłon i prowadzić najlepiej ogień zaporowy w kierunku, z którego nadciąga przeciwnik. Używać pojedynczych kliknięć prawego przycisku myszy w budynku, co pozwala nam się lepiej przemieszczać, lepiej poruszać i prowadzić skuteczniejszy ogień z broni maszynowej w budynku.
Nie ma możliwości móc stawiać skrzynki albo też prosić sojuszników o stawianie skrzynek i sojusznicy będą stawiać, ponieważ pistolety maszynowe bardzo szybko opróżniają magazynki, bardzo szybko będzie nam się kończyć amunicja, a jeżeli będziemy dobrze, skutecznie grali, tak, czyli będziemy zarówno nacierali, jak i będziemy się co jakiś czas na przykład cofać, czy sprawdzać flanki, gdzieś boki, czy nikt się nie zbliża w budynku, czy w ulicy, to będziemy bardzo często potrzebowali właśnie tych uzupełnień amunicji, bo nie zawsze, kiedy zdobędziemy broń wroga, to w pobliżu będzie skrzynka z amunicją wroga. W tym filmie nie omówię takich rzeczy jak granaty, miny, ładunki wybuchowe oraz pistolety. Jeżeli chodzi o granaty, miny i bomby, czy wyrzutnie rakiet, no to omówię to w innym filmie, a tematu pistoletów nie będę poruszał, ponieważ pistolety to jest bardziej broń dodatkowa dla piechoty i ona po ogromnym nerfie zadaje bardzo małe obrażenia. Następną rzeczą, która może Wam się przydać, jest zmiana trybu ognia, zarówno w pistoletach maszynowych, nie wszystkich, jak i w karabinach maszynowych, też nie wszystkich. Można zmienić tryb ognia, naduszając klawisz H. W części broni można tylko przełączyć z ognia w pełni automatycznego, samoczynnego, na ogień pojedynczy, a innych można przełączyć pomiędzy z ognia szybkiego, w pełni automatycznego, na ogień powolny w pełni automatyczny i ogień pojedynczy. Jest też broń śrutowa, dostępna tylko dla klas szturmowych i medyków. Ja osobiście uważam, że powinna być dostępna dla inżynierów. Jest to broń o bardzo wysokich obrażeniach, ale małym zasięgu. Kategorią broni są karabiny maszynowe, znajdujące się w kategorii broń ciężka. Karabiny maszynowe są to bronie dobre w obronie, a tak również, ale najlepiej sprawdzają się w obronie, w zamykaniu różnego rodzaju punktów oporu, otwieraniu dużych fal wrogów. Klasycznymi lekkimi karabinami maszynowymi są karabiny maszynowe japońskie, na przykład typ 11, który używa standardowych łusek karabinów Arisaka. Bardzo fajny detal w chwili strzelania. Widać, jak łuski ubywają. W ogóle karabiny japońskie mają trochę niższe obrażenia, ponieważ ich drugi karabin maszynowy, typ 97, posiada lunetę. Jest to ogólnie luneta czołgowa, ale jest to chyba jedyny karabin maszynowy, lekki karabin maszynowy, który jednocześnie jest karabinem snajperskim. Raz klikając prawy przycisk myszy, będziemy celować z celownika mechanicznego i przytrzymując prawy przycisk myszy, będziemy celować z optyki karabinu.
Breda model 30 to bardzo ciekawy karabin włoski. Bardzo się nadaje do szturmu, nie do obrony, do szturmu, mały magazynek, ale szybko się go przeładowuje i bardzo dobrze się z niego strzela z postawy klęczącej. Całej reszty karabinów maszynowych, lekkich karabinów maszynowych czy uniwersalnych karabinów maszynowych powinno się strzelać z postawy leżącej lub zaprzeć broń o jakąś osłonę, czy to worki z piaskiem, czy okiennicę, ponieważ większość karabinów maszynowych, nawet jeżeli są maksymalnie rozwinięte, mają potężny rozrzut. W przypadku karabinów maszynowych można zauważyć tą samą tendencję co przy pistoletach maszynowych, czyli bronie, które mają większe magazynki, mają mniejsze obrażenia. Różnicę tutaj stanowią akurat MG34 ze 100-nabojowym magazynkiem oraz Colt M1919 amerykański na kampanii normandzkiej. Tutaj obydwa karabiny mają po 100 naboi magazynku i mają takie same obrażenia. Tylko fizylierzy mogą być wyposażeni w lekkie karabiny maszynowe, uniwersalne karabiny maszynowe. Wszystkie inne klasy nie mogą korzystać z karabinów maszynowych, a znaczy się nie można ich wystawiać z karabinami maszynowymi. Karabinami maszynowymi, którymi można w ruchu prowadzić celny ogień, to jest włoska Breda, amerykański Bar i brytyjski Bren. Jak mówię, to są karabiny samopowtarzalne, karabiny samopowtarzalne samoczynne z kategorii karabiny. Jest to broń, która ma niższe obrażenia niż karabiny czterotaktowe ze względu na szybkostrzelność. Już dokłada normalizacja, mimo tego, że większość z tych broni strzela amunicją karabinową. Bardzo często mają niższe obrażenia, mają obrażenia na poziomie karabinów maszynowych. W broni znajdują się również karabinki na nabój pośredni, jak M1 Carbine, czy takie wynalazki jak KP-25, rosyjski karabinek na nabój pistoletowy. To też jest taka ciekawostka, ponieważ zarówno w kategorii pistolety maszynowe, jak i w kategorii karabiny znajduje się niemiecki STG-44. W kategorii pistolety maszynowe nazywa się MP43, czyli jest to wersja prototypowa karabinku STG-44, która brała udział w wojnie na wschodzie. No a w karabinach mamy STG-44. To taka ciekawostka. Karabiny samopowtarzalne, samopowtarzalne samoczynne, które są w grze, idealnie pasują do roli szturmowca, jak i do roli obrony. Są to w pełni uniwersalne bronie, bardzo, bardzo skuteczne, jeżeli ktoś potrafi z nich korzystać. Na pewno są to bronie idealne dla graczy, którzy są przyzwyczajeni do grania w różnego rodzaju Call of Duty, Battlefieldy czy inne gry, które po prostu nastawiają rozgrywkę na tego typu broń.
Z tych broni, ponieważ są w kategorii karabiny, mogą korzystać właśnie strzelcy, grenadierzy, inżynierowie, radiooperatorzy, czarodzieje ognia i moździerzyści. Aczkolwiek na większych dystansach przegrywa oczywiście z karabinami czterotaktowymi. Raz ze względu na normalizację, druga sprawa, że karabiny czterotaktowe na dużych dystansach są celniejsze. Jedynym minusem karabinów półautomatycznych, w pełni automatycznych jest fakt, że żołnierze w nie wyposażeni mają mało amunicji na zapasie i należy tym żołnierzom slot na plecak najczęściej wyposażać ich w torby z amunicją, ponieważ bez tych toreb bardzo szybko też wyprują się z tej amunicji. Tym typem broni, jaki omówię, to są karabiny wyborowe, karabiny snajperskie. Ogólnie w grze karabiny snajperskie są albo czterotaktowe, albo są samopowtarzalne, półautomatyczne. Jedną z takich ciekawostek w przypadku broni snajperskiej jest fakt, że broń niemiecka i rosyjska, jeżeli tylko raz klikniemy prawy przycisk myszy, to będziemy celować przez celownik mechaniczny. Jak przytrzymamy, będziemy celować przez optykę. W przypadku amerykańskiej broni działa to tylko w przypadku snajperskiej wersji Garanda. A jeżeli chodzi o rosyjskie, no to działa to we wszystkich rosyjskich broniach, niemieckich w FG-42 w wersji snajperskiej nie można celować przez mechaniczny, jeżeli mamy założoną optykę. Dodatkowo wszystkie japońskie, wszystkie włoskie i MKB-42H to można celować i przez mechaniczny, i przez optykę w broni. Jeżeli chodzi o zastosowanie karabinów snajperskich wyborowych, no to większość graczy na pewno wie, ale dla tych, którzy nie wiedzą, no to najlepiej jest się snajperem ustawić jak najdalej i jak najwyżej względem przeciwnika, żeby mieć jak najlepszą pozycję do ostrzału. Jako snajper można wypatrywać wszelkiego rodzaju dział, czołgów, polować wrogiego snajpera, który was przed chwilą ubił. No i można zestrzelić samolot wroga. Z mojej strony to wszystko. Życzę wam powodzenia.
Прикройте, я перезаряжаюсь!